13. Multimedia Happy End Festiwal Filmów Optymistycznych pierwszy raz w Częstochowie. Przyszła pora na podsumowanie. Festiwal rozpoczęliśmy od wielkiego malowania ryb. Najpiękniejszą rybą w naszym konkursie okazała się ryba pomalowana przez ekipę OKF-u. I to właśnie oni mogli wybrać trzy marzenia, które spełni nasz sponsor Multimedia Polska.
Chcę, żeby psy w schronisku w Częstochowie miały ciepłe kocyki i dużo karmy. Trudno było takiego marzenia nie wybrać.
Przejechać się lokomotywą, zobaczyć balet, nakarmić pieski w schronisku i dostać płótno do malowania. Takie marzenia zostały wybrane i takie marzenia zrealizuje nasz sponsor Multimedia Polska. Projekcje filmowe i spotkania z twórcami odbywały się w OKF-ie. A wieczorami o sztuce filmowej i nie tylko rozmawialiśmy w naszym klubie festiwalowym w Cafe Belg. Przez cały tydzień w Centrum Promocji Młodych pod okiem Pawła Sarbinowskiego odbywały się warsztaty filmowe. Gościem specjalnym warsztatów i naszego festiwalu był Jacek Pieniążek, sobowtór Chucka Norrisa. Jak przyjechał Chuck Norris, musieliśmy go gdzieś nakarmić. Karmiliśmy go w Kleopatrze i w Pestce. W sobotnie przedpołudnie przygotowaliśmy coś dla najmłodszych widzów. Happy End dzieciom. Finał festiwalu odbył się w Filharmonii Częstochowskiej. Najpierw zobaczyliśmy pokazy specjalne, spotkaliśmy się z twórcami, a później wręczyliśmy złote ryby. Tradycją naszego festiwalu są nagrody honorowe przyznawane dla osób i instytucji, które wspierają polskie kino niezależne. W tym roku przyznaliśmy dwie nagrody. Pierwsza nagroda powędrowała do Krzysztofa Globisza, który od wielu lat wspiera polskie kino niezależne, a teraz potrzebuje naszej energii, energii widzów, żeby wrócić jak najszybciej do zdrowia. Druga nagroda honorowa została przyznana dla wydawnictwa Wojciecha Marca, które od blisko 10 lat wydaje książki o sztuce filmowej. Nagrodę odebrała Ewa Paciorek.
Werdykt festiwalu. Nagrodę specjalną, sfilmowaną rybę, przyznali sfilmowani. Otrzymał ją film pod tytułem Niepowstrzymani w reżyserii Bartosza Kowalskiego. Wyróżnienie zdobył film z Częstochowy pod tytułem Ławeczka w reżyserii Bartosza Rogowskiego. W kategorii studencki film dokumentalny najlepszym filmem okazał się Fabios Videos w reżyserii Kamila Krukowskiego. W kategorii niezależny film dokumentalny wygrała Sonda o mężczyznach w reżyserii Mateusza Głowackiego.
Ten film jest taki pozytywny, że pokazuje nas, kobiety, że może jesteśmy trudne, tak jak mówi koleżanka o hormonach, że buzują i naciśniesz guzik, już jest po tobie. To jest optymistyczne, że przyznajemy się do swoich jakichś tam słabości.
Najlepszym filmem dokumentalnym okazał się Bagaż strachu w reżyserii Jerzego Bojanowskiego.
Myślę, że ten film jest optymistyczny i ma być dowodem tego, że dążenie do celu, jakie sobie możemy stawiać my, czy dzisiaj w ogóle młodzi ludzie, może nam przynieść sukces i może przynieść też zmianę społeczeństwu.
W kategorii studencki film fabularny zwyciężył Dzień Babci w reżyserii Miłosza Sakowskiego. W kategorii niezależny film fabularny zwyciężyły Prześwity w reżyserii Karoliny Ford.
To chodziło, żeby gdzieś w tych poważnych tematach, sprawach często takich patetycznych, gdzieś tam przekuwać balonik śmiechem i groteską, która gdzieś tam nam towarzyszy przecież w każdym dniu naszego życia.
Najlepszym profesjonalnym filmem fabularnym okazali się Bogowie w reżyserii Łukasza Palkowskiego. I najważniejsza nagroda, Grand Prix 13. Multimedia Happy End Festiwalu Filmów Optymistycznych. Złota Ryba i 3000 ufundowane przez Multimedia Polska trafiły w ręce Miłosza Sakowskiego za film Dzień Babci.
Mogę włożyć sobie na plakat tak naprawdę spoiler filmu. Jak będzie miał happy end, to już wiem, że część ludzi na pewno przyjdzie, bo część przychodzi tylko na film z happy endem, a poważnie mówiąc, finansowa to zawsze takie stypendium dla twórcy. Dzięki temu mogę teraz pracować, nie iść do fast fooda, zarabiać, tylko po prostu pisać w domu scenariusz dużej fabuły. I takie nagrody właśnie pomagają w tym, żeby po prostu mieć czas i możliwości, żeby spokojnie przygotować się do kolejnej rzeczy.
13. Multimedia Happy End Festiwal Filmów Optymistycznych w Częstochowie zakończył zespół Czerwie, który zagrał muzykę na żywo do filmu Charlie'ego Chaplina pod tytułem Brzdąc. Następny Happy End oczywiście w październiku, oczywiście w Częstochowie za rok. Zapraszamy!